Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z racji tego, że kiedy to nagrywam jest drugiego września i za jedną godzinę zaczyna się mecz Polski, postanowiłem, że zrobię sobie herbatę przed postawieniem zakładu na Polskę. Pokazuję wam cały proces robienia herbaty, bo nie mam pomysłu na wstęp. Przejdźmy do odcinka.
Witam. Dzisiaj stawiamy na Polskę i dzisiaj w końcu nam wchodzi zakład. Kurs jeden pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt złotych, do wygrania sześćdziesiąt dziewięć i lecimy.
Nice.
Tym razem się uda. Czuję, że dzisiaj jest mój szczęśliwy dzień. Kurde, nie wyjąłem herbaty z wody. Gorzkie.
Double kill.
Dzięki Lewy za dwadzieścia złotych. Klątwa z obstawianiem przełamana, więc teraz nie pozostało nic innego jak pójść na stadion.